Magia enochiańska, genezalizacja wszechbytów. Woda płynąca bez szumów, córeczka z nieprawego łoża samego Boga, stwórcy wszystkiego. Mama zaś dobroduszna, cichodajka przy Bogu, nimfa, który wchodził w nią jak brzytwa. Rzeczy woda. Niech się pianą ognistą zadławi. Napaleniec profesor, półsekundowiec, nie potrafi ruchać nawet owiec. Pizda wielka z każdej strony. Nadstawiane wełniaste dupy chętnych owiec, gołych kici kici jebać ostro, jak się widzi. A nasz znawca, że nie widzi, twierdzi lub udają niedostępne. Przez płacz już po chwili, że się wstydzi, a na kroczu biała plama, nie po moczu. Bezdotykowiec do tego samoistnie wystarczalny. Tyle co mu wyjęłam z głowy, rzecze woda i jebła pawia. Krzyczy, że to i tak za dużo o to wszystko. Niedojebane to chłopaczysko. I na koniec jeszcze dziwnych wieści mrocznych z serii Wzgórza mają oczy. Do tych owiec przyprowadziła jebakę czteroletnia siostra Ola. I ryj jak drze na niego, że ma nie podglądać i nie walić wściekle konia, jak ona rucha się z kolegą. Taka ci dziwna sytuacja. Więc podsumujmy ognistego strumieniowca. Wiedzę, teoria powierzchowna, potwierdzalne wszystkie rozumy, lecz i żadnego nie rozumie. Wymieszany dekalog sumień. Ciężki przypadek, najgorszy, bo źle zrobi, a pewnie swego, że nie mogło być inaczej. Zaburzenia jakby go regularnie gwałciło cały cmentarz zombie. Lecz jak oceniać jakąkolwiek moralnością pojebania na akcja taka, czy czasy cywilizowane chuj wie. Jak wtedy czasy mega, raczej starożytne. W ramach rodzinnej terapii pilna siostra Ola prowadzi brata swojego niby, że już dorosłego, by trenował jebanie owiec. Wykorzystując Głośno krzycząc, by nie walił konia, jak ona rucha się z chłopakiem. I na koniec dojebała jeszcze śrubę bogini seksu i jak w jaja. I jak w jaja mu nie huchnie zaraz. Chuja jajca utnę, ty nie moto pierdolona. Jak nie zapiszesz na kartce, to nie sklecisz dobrze zdania. Z ruchania jedynie ci pozostało uciąć sobie flaka i zasuszyć i jak chcesz, to sobie ruszysz. Nie kleisz w ogóle nic. Mogłeś chociaż przyjść i mnie brać na śpiocha. To bym ci obciągła. Rzekła czteroletnia siostra Ola do swojego brata. Nie nadajesz się do ruchania małych dzieci, nic ci gorszego chyba nie ma. Już, bo pedofil ruchać umie. I napięcie się odwróciła, z rozpierdoloną psychiką zostawiła brata, któremu na szczęście tak przepaliła styki siła argumentów, co wymieniła, że próbując cokolwiek połączyć, zanikł mu aparat mowy i słuchowy. Całkowity zawias głowy, czegokolwiek zrozumienia nie do nauczenia nic już i brak dostępu do danych i wiedzy przyswojonej przez swój żywot i tyle zwojów popaliło. W końcu rasowe straszydło będzie z niego i się zmienił jeden fakt, że miał nieodpartą chcicę jebać najlepsze samice. Pokusanie pohamowana w kurwę oczy, bez cienia emocji, mimika zachęcająca do spierdalania w drugą stronę najchętniej. Jak najdalej. W przyszłości niedalekiej, gdy jednego tylko był pewien, wstępowało w niego istne zwierzę, znalazł konkretną panią w kościele. Ręka mu jego zakryła usta w przypływie adrenaliny. Ścisnął tak mocno rękami, że pękły wraz żebra wraz z płucami. I tak sobie jebał zwłoki. Kilka godzin jeszcze w takim stanie, co wstępował w niego. Nie wypuścił, jak już dorwał, nie musiał niczym ruszać. W niej potwora kutas wszystkim ruszał. Faktem było nie dla każdego zdobycie jego. Za życia konkret samica szprycha w kurwę z lasuczita. O, wybredne się zrobiło panisko o przerażającej swej prezencji po swej dzikiej kopulacji. Co pozostało z pani, wpierdolił jej surowe, podziurawione jego chujem truchło wraz z kośćmi.
Dodajmy także, że złapawszy w kościele panią, wciągnął tylko między ławki. Ten zwierzęcy stan nic innego nie istniało wkoło wtedy. Jedynie gdy z parę godzin akcji już kościelny, tak dzielny stróż usłyszał jakieś piski. Nastroszony, wyjebane myszy won z domu Bożego. Piski to były większość kości w ciele połamanych z taką mocą trup jebany. I gdy dotarł stróż do myszy, pożałował w to, co widzi. Strach przegonił, nogi ledwo parę kroków. Adrenalina skoczyła z taką mocą. Rozległy zawał, wylew w ostatnimi siłami, chcąc nie widzieć już bawiących się myszek, wydłubał sobie oko i padł na ziemię martwy.